Firmy od zawsze miały tylko jeden cel: obniżać koszty. A największym kosztem zawsze byli ludzie. Trzeba ludziom zapłacić, żeby chcieli pracować. Trzeba opłacić wszystkie składki, zagwarantować urlop. Ludzie często chorują, są na zwolnieniach. Za to również pracodawca musi zapłacić ZUS, BHP i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jesteście przedsiębiorcami, to wiecie, o czym mówię. Każda złotówka wypłacona pracownikowi to złotówka mniej dla zarządu i akcjonariuszy. I dlatego przez ostatnie dekady obserwujemy jedno: redukcję etatów, outsourcing, automatyzację. AI przejmuje coraz więcej zadań. Firmy redukują zatrudnienie. W Polsce na przykład od 2004 roku liczba osób pracujących w przemyśle spadła o ponad 20%, mimo że produkcja wzrosła. Także, tak jak mówię, automatyzacja, AI zabiera nam miejsca pracy. W Niemczech przykładowo, tam gdzie ja pracowałem ponad 20 lat w korpo, od lat 90. już automatyzacja zlikwidowała ponad 2 miliony miejsc pracy w produkcji, ale PKB przemysłowe non-stop rosło. To samo we Francji, Włoszech i Wielkiej Brytanii. Coraz mniej ludzi, coraz więcej robotów i coraz większe zyski. I teraz w wszystkich krajach wchodzi sztuczna inteligencja. I nie jako wersja science fiction, tylko jako realne narzędzie, które już teraz zabiera pracę ludziom w marketingu, w grafice, obsłudze klienta, logistyce, a nawet programistom. W wielu krajach za granicą, w Azji i tak dalej, na przykład już metro, pociągi jeżdżą bez kierowców. W Stanach taksówki również bez kierowców. Uber w Kalifornii na przykład jeździ już samodzielnie i tak dalej. Sklepy bez obsługi, samoobsługowe sklepy widzimy też często już za granicą i również w Polsce powstały już takie sklepy.
Proste jakieś czynności biurowe i tak dalej są zastępowane już AI w dużych korporacjach, taśmy produkcyjne i tak dalej. Coraz mniej ludzi pracuje na produkcji, także redukcja etatów będzie kontynuowana. W kwietniu 2024 roku Komisja Europejska ostrzegła, że do roku 2030 nawet 20% miejsc pracy w Unii Europejskiej może zniknąć wskutek automatyzacji i AI. A to ponad 45 milionów ludzi. A jak to wygląda w Polsce? Według raportu PARP z roku 2023 aż 49% zawodów, także co drugi zawód jest w różnym stopniu zagrożony automatyzacją. Prawie 50% wszystkich zawodów w Polsce. Także jedno jest pewne, AI zabierze nam wszystkim pracę, ale nikt nie zadaje sobie pytania, które jest jeszcze ważniejsze. Jeżeli nikt nie będzie pracował w Polsce, kto będzie kupował produkty tych korporacji? Bo jak wszyscy wiemy, system kapitalistyczny opiera się na bardzo prostej wymianie. Ludzie pracują, dostają za to pieniądze i wydają je na produkty i usługi. Ale jeśli AI i roboty wykonają za nas całą pracę, to my nie dostaniemy żadnych pieniędzy. I co wtedy? Nie będziemy mogli ich wydawać. To jest problem. Skoro nie mamy pieniędzy, nie kupujemy waszych smartfonów, nie zamawiamy Uberów i tak dalej, nie wykupimy Netflixa i nie weźmiemy samochodu na raty i tak dalej, i tak dalej. Także możecie sobie tworzyć najnowsze smartfony, super, jakieś mega elektryki i tak dalej, ale musicie się zastanowić również, kto od Was te produkty kupi. Myślicie, że roboty od Was to kupią? I wracając jeszcze do polskich statystyk. Już teraz w Polsce ponad 60% młodych ludzi pracuje na umowach śmieciowych lub tymczasowych.
Płace realne w 2024 roku spadły o 2,3% względem po prostu inflacji. A zadłużenie konsumentów rośnie. Średni dług Polaka wynosi już ponad 30 tysięcy złotych. W całej Europie prawie jedna na cztery osoby żyje na granicy ubóstwa lub wykluczenia społecznego. Na ten temat też nakręciłem już filmy. Zapraszam do oglądania. Podlinkuję Wam je tutaj u góry i naprawdę warto to obejrzeć. Nakręciłem filmy o ubóstwie w Niemczech i w Polsce. Ale trzeba pamiętać, że w tym samym czasie zyski korporacji są rekordowe. I właśnie dlatego ten cały system się kruszy. Firmy chcą zwolnić najlepiej wszystkich pracowników, zastąpić ich robotami, AI i tak dalej. Ale jednocześnie potrzebują, żeby ci sami ludzie coś od nich kupili. Także to tylko kwestia czasu, kiedy ta cała bańka automatyzacji, AI i tak dalej, ChatGPT pęknie, ponieważ korporacje są jak wąż, który zjada własny ogon. A AI tylko przyspiesza ten cały proces. Już teraz w Europie testowane są systemy typu, czy pomysły typu dochód podstawowy w Niemczech, we Francji i tak dalej, w innych państwach zachodnich. Roboty, które będą musiały płacić podatki, opodatkowanie automatyzacji i skrócenie tygodnia pracy na na przykład czterodniowy tydzień pracy. I nikt nie odważy się powiedzieć, że może ten cały system jest po prostu nie do utrzymania. Bo jeśli nikt nie będzie miał pracy, nikt nie będzie miał pieniędzy, a jeśli nikt nie będzie miał pieniędzy, to to będzie oznaczało koniec gospodarki. I sztuczna inteligencja to nie jest żaden science fiction, to jest teraźniejszość. Dotyczy nas wszystkich i dotyczy naszej przyszłości jako społeczeństwo, jako ludzi. I nie chodzi o to, czy AI zabierze ci w przyszłości pracę, ponieważ AI już zabiera nam pracę w Polsce, na świecie, wszędzie. Pytanie musi być, czy korporacje zniszczą źródło swoich własnych zysków. To jest ciekawe, jak oni rozwiążą ten problem. Czy zbudują nam jakiś nowy system, zanim ten obecny się zawali.
Na pewno będą chcieli nas zadowolić jakimś bezwarunkowym dochodem, jakimś minimalnym socjalem i tak dalej, żeby ludzie jednak mieli trochę jeszcze pieniędzy, aby kupować podstawowe przynajmniej produkty wielkich korporacji. Co Ty myślisz na ten temat? Daj znać w komentarzach, a jeżeli podobał Ci się ten filmik, to daj nam proszę łapę w górę i subskrybuj nasz kanał. Podlinkuję Wam jeszcze fajny film, który nakręciłem w Niemczech na temat właśnie minimalnej emerytury. Czy pracujesz, czy nie, czy płacisz składki, czy nie. Już teraz emerytury w Niemczech są na poziomie socjalu. Zapraszam do oglądania. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!